Zostańmy Jego gwiazdami, pokonajmy własny cień, a zło do życia wygnamy.
Witamy serdecznie wszystkich zgromadzonych na Dniu Patrona Gimnazjum imienia Kazimierza Górskiego w Poraju. Witamy wójta gminy, pana Łukasza Stacherę, wiceprzewodniczącego Rady Gminy, pana Andrzeja Pawłowskiego, dyrektor naszego gimnazjum, panią Beatę Cichoń oraz całą usportowioną społeczność szkolną. Święto patrona Kazimierza Górskiego to dla nas zawsze fantastyczna okazja, aby przypomnieć sylwetkę trenera wszechczasów, a także poczuć sportowego ducha, który jest udziałem całej naszej szkolnej wspólnoty. W tym roku mamy jeszcze dwie fantastyczne okazje do świętowania. Piętnastolecie istnienia gimnazjum, a także uroczystość odsłonięcia pomnika Kazimierza Górskiego, czego świadkami była nasza delegacja.
Wspomniana uroczystość miała miejsce w dniu dwudziestego szóstego marca przed Stadionem Narodowym w Warszawie. Na zaproszenie prezesa Fundacji Kazimierza Górskiego Janusza Jasionka do stolicy udała się delegacja. Ale pięknym pomnikiem, z którego Kazimierz Górski jakby schodził, zabrzmiała ulubiona piosenka trenera Tylko we Lwowie, bo tam właśnie się urodził. I od tego materiału rozpoczynamy dzisiejszą uroczystość.
Początek jest dobry. W końcu musimy tak moralno zawsze. Spokojnie, po cichu. O.
Już mistrzostwa świata blisko, będzie wielka gra. Ludzie mówią, ludzie wierzą, Polska szansę ma. Na boiskach nasi chłopcy bronią się jak lwy. Długi przerzut, szybka centra, oni albo my, a ty się, bracie, nie denerwuj, tam Lubański gra. Nerwy swoje zwiąż na supę, obok D M A, a ty się, bracie, nie denerwuj, damy pokaz gry.
No i szanowna komisjo, jaką mamy sytuację?
Po trzech pytaniach jest dogrywka między klasą trzecią A i trzecią C.
Słuchajcie, ogromne brawa dla klasy drugiej B. Mają jeszcze szansę w przyszłym roku zawalczyć. I dogrywka pomiędzy klasami trzecią A i trzecią C. Po jednym pytaniu z każdej dziedziny na razie. Słuchajcie, sytuacja jest cały czas klarowna i jeszcze wszystko jest do wyprostowania. Trzecia A, drugie pytanie, tym razem z Orłów. Proste pytanie i równie prosta odpowiedź. Czy Zbigniew Boniek był orłem Górskiego?
Tak.
Panowie jury, no niestety nie. Dziwne, ale nie. Dobrze, trzecia C. W takim razie Orły Górskiego dla Was, które pytanie? Jakie pomniki związane z piłką nożną można w Warszawie podziwiać? Dwa.
Do Górskiego i Deyny.
Bardzo dobrze. Pomnik Kazimierza Górskiego, który żeśmy oglądali, i pomnik Kazimierza Deyny, który znajduje się przed stadionem w Legii. No i w ten sposób uzyskaliśmy, słuchajcie, dzisiaj laureata konkursu wiedzy o patronie piłce nożnej. Dołączawszy, dołączywszy do tego punkty z piątku, to już wychodzi prawie, nie no, siedemnaście punktów. Także gratulacje dla trzeciej C. Oklaski dla klasy trzeciej A.
I pogratulować wiedzy na temat Orłów Górskiego, Kazimierza Górskiego, naszego wspaniałego patrona. Miałem okazję spotkać się z panem trenerem Kazimierzem Górskim w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Rozgrywaliśmy taki mecz tutaj na terenie powiatu myszkowskiego, wtedy jeszcze z Orłami Górskiego. Po kilku latach Orły Górskiego przyjechały również do Poraju na trzydziestopięciolecie L K S Polonii Poraj, ale już niestety bez świetnego, znakomitego trenera Kazimierza Górskiego. Była to wybitna postać i cieszyłem się bardzo, gdy młodzież zdecydowała, że gimnazjum tutaj w Poraju będzie pod patronem Kazimierza Górskiego. Wychował wielu znakomitych sportowców i te sukcesy na pewno zostaną w historii bardzo mocno zapisane jeszcze na długo. Dziękuję pani dyrektor, pani przewodniczącej Katarzynie Kazimierczak za przygotowanie dzisiejszych, dzisiejszego Dnia Patrona.
Mistrzostwa świata blisko, będzie wielka gra. Ludzie mówią, ludzie wierzą, Polska szansę ma. Na boiskach nasi chłopcy bronią się jak lwy. Długi przerzut, szybka centra, oni albo my, a ty się, bracie, nie denerwuj, tam Lubański gra. Nerwy swoje zwiąż na supeł, obok Deyne ma, a ty się, bracie, nie denerwuj, damy pokaz gry. Tylko dłonie ściśnij mocno, sprawdzą nam się sny, a ty się, bracie, nie denerwuj, nie żałuj gardła dziś. Wielki finał, złotą Nikę wygra lepszy z nich.
Piłka nie jest okrągła, piłka jest kanciasta, łatwiej stracić gola niż
Gratuluję wszystkim, szczególnie drużynom, które wykazały się naprawdę wielką umiejętnością, zarówno w teorii, jak i w praktyce. Bardzo przyjemny dzień, pięknie naprawdę zorganizowaliście, bo to tak naprawdę wy tworzycie wszystko to, co się tutaj dzieje. Chciałabym wręczyć dyplom za udział w drugiej edycji turnieju piłkarskiego Kazikowe Szóstki dla drużyny Piekielna Szóstka.
Po, Polona Środa i Niemowlaki Pana Picza oraz Dzieci Rumcajsa. Turnieju piłkarskiego Kazikowe Szóstki dla drużyny F C Kokoski. Zapraszam. Ananaski może. Trzecie miejsce dla drużyny P Z B. Co to znaczy, dziewczyny? Drugie miejsce dla drużyny A C Pajace. I pierwsze miejsce, wielkie brawa, Świnki Pepe. Ależ brawo, brawo, naprawdę pięknie. Mamy jeszcze nagrody indywidualne. Królowa Strzelców. Domyślamy się, że... Kto to jest? Głośno. I król od razu przy królowej się znajduje. Kto? Olek, zapraszamy. Najlepszy bramkarz, czyli... No mówią Giju, to chyba Rafał, tak? Gratuluję bardzo serdecznie i oddaję głos tutaj już panu Andrzejowi.
Dziękuję. Ja również w swoim imieniu chciałbym Wam serdecznie podziękować i pogratulować. Naprawdę to był bardzo dobry turniej. Cały i zorganizowany, również dla organizatorów serdeczne podziękowania dla Was. I finał był bardzo emocjonujący, widać, że na naprawdę dobrym poziomie. Trzeba tu pochwalić wszystkich zawodników, również przede wszystkim panie, które grały tutaj, dziewczęta naprawdę bardzo fajnie Chciałem zaznaczyć również, że wszyscy, którzy wystąpili w tym finale, są obecnie zawodnikami klubu Polonia Poraj. Prawie wszyscy, można powiedzieć. Więc jednak to jest dowód na to, że treningiem, pracą można coś osiągnąć. To, co wspomniał pan wójt wcześniej również do was, naprawdę zachęcam do udziału w treningach, w zajęciach klubu Polonia Poraj. Jest naprawdę wiele możliwości dla was, macie wspaniałe obiekty. Korzystajcie z tego, a naprawdę będziecie mieli z tego również wiele satysfakcji i radości, z czego, czego wam serdecznie życzę. Jeszcze raz wszystkim serdecznie gratuluję i dziękuję.